Dzisiaj otwarcie i myślę, że bardzo ważny dzień. Chcemy dać przykład, że można również tutaj robić różnego rodzaju imprezy nie tylko o charakterze takim handlowym, ale również o charakterze na przykład jarmarków regionalnych. Myślę o tym, żeby robić imprezy o charakterze Oktoberfest, takie duże spotkania, bo mamy dach. Mamy dach, czyli jak gdyby pogoda nie będzie dla nas już żadnym ograniczeniem. Dla wielu drobnych wytwórców, dla wielu rolników nadal będzie to miejsce handlu. Jarmark produktów regionalnych, tak naprawdę pomysł skupiliśmy z Austrii i nie tylko, bo one tu w Europie Zachodniej są popularne. Dzisiaj mamy Litwinów, Austriaków, mamy Francuzów. Mało tego, no przede wszystkim mamy mnóstwo polskich drobnych wytwórców, którzy na tego typu imprezach mogą sprzedawać swoje produkty i cieszę się, że jest spore grono, bo około 90 wystawców, więc myślę, że będzie to coraz bardziej popularne, a sprawi również wiele radości mieszkańcom gminy Grodzisk Mazowiecki.
Już na pana prezesa jeszcze. Jak widać, treściwa.
Chodź, kochany, halo.
Proszę, podchodzimy, tak?
Tak, proszę bardzo.
To ja proszę zaraz będę to moje kościelne ubranie
Od małego jest.